Iwo Setty Zion, czyli dwudziestojednoletni profesjonalny gracz Fortnite, urodzony ósmego września dwa tysiące trzeciego roku, który zajmuje wysokie miejsca już od samego początku dwa tysiące dziewiętnastego, a przez całą swoją drogę zagrał już w osiemnastu finałach F N C S, z czego dwa z nich wygrał, a mowa oczywiście o F N C S Trio, które zagrał razem z Kamiem i Tekiem, gdzie zgarnęli po sto tysięcy dolarów, oraz Lanie F N C S Invitational w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdzie razem z Kamiem wygrali również po sto tysięcy dolarów oraz zgarnęli za to puchar. A dzięki tym i całej reszcie osiągnięć wygrał on już ponad milion sto tysięcy dolarów, co jest naprawdę ogromną sumą jak na gry komputerowe. Na pierwszych F N C S-ach zajął on dosyć niskie, bo dopiero sześćdziesiąte szóste miejsce, a były to F N C S solo w sezonie trzecim chapteru drugiego i dostał on za nie jedyne tysiąc pięćset dolarów, co na wiek, w którym je wygrywał, i tak były fajną kwotą. Najgorszym placementem Settiego było czterdzieste czwarte miejsce razem z Chapixem w sezonie pierwszym chapteru trzeciego, ale niestety zmieniło się to dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie wraz z Kamim przez contest i bardzo słabą metę zajęli czterdzieste ósme miejsce, a było to w chapterze piątym sezonie trzecim. Natomiast do najlepszych placementów należą czwarte miejsce na F N C S-ach w sezonie siódmym chapteru drugiego wraz z Kamim i Tekiem, z czego zgarnęli po czterdzieści tysięcy dolarów, wygranie trio F N C S również z nimi w sezonie ósmym chapteru drugiego, gdzie zgarnęli po sto tysięcy dolarów, zajęcie drugiego miejsca na Grind Royalu w tym samym sezonie, za które przygarnęli po sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, piąte miejsce z Kamim w chapterze trzecim sezonie drugim i wygranie po pięćdziesiąt tysięcy dolarów, wygranie najważniejszego turnieju w roku, czyli F N C S Invitational razem z Kamim w chapterze trzecim sezonie czwartym, wygrywając po sto tysięcy dolarów, w chapterze czwartym również zajęli piąte miejsce i też w tym samym sezonie, ale tym razem wygrali po trzydzieści tysięcy dolarów. W następnych F N C S w sezonie trzecim zajęli czwarte miejsce i wygrali czterdzieści tysięcy dolarów, a pod koniec jak co roku nadszedł czas na najważniejszy turniej w roku, a był to oczywiście F N C S Global Championship, gdzie z kontestem oraz zonami, które siadały kompletnie na niekorzyść Settiego i Kamiego, zajęli dopiero drugie miejsce z stratą pięćdziesięciu dziewięciu punktów do miejsca pierwszego. Format tego turnieju był sześciogierkowy, więc niestety nie było szansy odbić się w dniu drugim, a zgarnęli za ten turniej po trzysta dwadzieścia pięć tysięcy dolarów na głowę, czyli naprawdę sporo. Był to jeden z największych prize pooli od bardzo dawna, a w chapterze piątym Setty zajął tylko jedno fajne miejsce, a było to top trzy w sezonie drugim wraz z Kamim, gdzie zgarnęli po pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Niestety tym razem na Global Championshipie zajęli dopiero dwudzieste trzecie miejsce po powrocie w dniu drugim z miejsca trzydziestego dziewiątego, a zgarnęli za ten turniej tylko po osiem tysięcy dolarów, co jest naprawdę bardzo mało jak na nich, a do dodatkowych topowych osiągnięć można zaliczyć wygranie Dreamhacka Duo wraz z Tekiem w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, za którego zgarnęli po dwanaście tysięcy dolarów, wygranie Dreamhacka Solo w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie razem z Kamim zrobili tyle samo punktów, ale Setty miał wina i dzięki temu wygrał i zarobił dwanaście tysięcy dolarów, oraz zajęcie trzeciego miejsca na Gamers osiem wraz z Kamim w Arabii Saudyjskiej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, zgarniając po pięćdziesiąt tysięcy dolarów. I niedawno zaczął się chapter szósty, w którym Setty gra trio z Kamim i Harrym, a będzie on na pewno dużo lepszy niż chapter piąty, Szansa na wygranie F N C S, a nawet Global Championshipa jest ogromna, ponieważ trio jest trybem, gdzie trzeba grać consistent, a Setty i Kami są w tym mistrzami, a dodatkowo mają Harry'ego, który jest jednym z najlepszych młodych talentów, jak i w Polsce, tak i na świecie. Po prostu jest bardzo dobrym fighterem, w przyszłości może naprawdę dominować scenę, ale o nim film już jest na kanale, a do teraz na finałach dywizji pierwszej w tym sezonie zajęli oni drugie oraz trzecie miejsce, co jest naprawdę dobrym prognostykiem na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Setty osiągnął swój sukces dzięki determinacji, ciężkiej pracy oraz fanu z gierki, bo gdyby Fortnite mu się znudził, na pewno nie widzielibyśmy go w aktualnym miejscu. Potrafi on być w związku z swoją dziewczyną, a nadal grać po kilka godzin dziennie, żeby cały czas stawać się coraz lepszym i wygrywać jeszcze więcej. Cechuje się tym, że od samych początków był on iglem, dzięki czemu aktualnie jest jednym z najmądrzejszych i najlepszych na świecie. Wyróżnia go spokojny playstyle, ponieważ nie lubi on dojeżdżać każdego, kogo widzi na serwerze, tak jak inni, którzy potrafią robić naprawdę masę killi. Raczej preferuje on łapać kille w late. Również nie skupia się on tylko na możliwości przejęciu high groundu w każdej sytuacji, tak jak niektórzy stopki, a wykorzystuje momenty, kiedy jest zamieszanie i można go przejąć bez zbędnej walki oraz strat, H P, lootu, masów i tak dalej. Aczkolwiek kiedy trzeba, to potrafi on się bić nawet z najlepszymi. Gdy trzeba na przykład zrobić dobrą gierkę, żeby dostać się na cash cupa, są w stanie trzasnąć sporo killi Winka. Setty najbardziej zyskał rozpoznawalność dzięki perfekcyjnej grze wraz z Kamiem i Tekiem na trio w chapterze drugim, gdzie byli oni uważani za jeden z najlepszych teamów na całym świecie. Potrafi on idealnie grać low ground, zajmować teren i łapać naprawdę sporo killi z low groundu, a w odpowiednich sytuacjach potrafi bardzo łatwo przejąć H G, co potwierdzają ich wyniki nawet w obecnym sezonie chapteru szóstego. A w swojej karierze był on wspierany przez takie organizacje jak Vex Esports od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku do września również tego roku. Potem dołączył do Gromfir, gdzie był od dwudziestego siódmego września dwa tysiące osiemnastego roku, a zakończyli oni współpracę ósmego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego. Następnie zagościł w trzysta Spartans na jedyne sześć dni od jedenastego listopada do siedemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kolejną organizacją w drodze Settiego było Spectrum, którym był od piątego września dwa tysiące dwudziestego do szóstego grudnia również tego roku, aż w końcu przyszedł czas na największą oraz najbardziej perspektywiczną organizację w tamtym czasie, której zrobił bardzo wiele ciekawych rzeczy, takich jak bootcamp w Warszawie, gdzie zamieszkał na dłuższy czas, również bootcampy w różnych krajach oraz takie rzeczy jak spotkanie w kinie z fanami, a mowa oczywiście o Become Legend, którym był od drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku aż do ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdzie niestety cała organizacja się rozpadła przez problemy finansowe, a po wygraniu Invitationala w barwach Become Legends i po ponad pięciomiesięcznej przerwie dołączył on do Tundry, której był od dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego do osiemnastego października. Niestety w tej organizacji podczas Global Championshipa zajął dopiero drugie miejsce, zaraz za Mero i Cooperem, a następną jego organizacją było Manchester City, w której grał od ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego do siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W niej też zagrał Global Championshipa, ale niestety nie poszedł on po myśli chłopaków, bo zajęli dopiero dwudzieste trzecie miejsce, co jest ich aktualnie najgorszym miejscem na lanach, a obecnie jest on free agentem, czyli poszukuje nowej organizacji. No i zobaczymy, co czas przyniesie. A korzysta on z ustawień idealnie dopasowanych do swoich potrzeb, na których wszystko ma tak rozłożone, aby każdy palec miał swoją funkcję i żeby na przykład jednym palcem nie musiał wykonywać zbyt dużo ruchów, ponieważ wtedy jest to nieoptymalne i po prostu spowalnia swoją prędkość budowania i robienia czegokolwiek. A wyglądają one właśnie tak, jak widzicie je na ekranie. I jedyne, co się zmieniło od tamtych ustawień, jest to sens, który osiem procent zszedł do siedmiu oraz max F P S z trzystu sześćdziesięciu do dwustu czterdziestu, również gra na dwustu czterdziestu hercach. A najpotrzebniejsze bindy to podłoga pod V, schody pod tylnym przyciskiem bocznym myszy, daszek ma pod lewym shiftem oraz ścianę na przycisku bocznym przed nim, slot pierwszy ustawiony na dwójce, drugi ma pod Q, trzeci pod czwórką, czwarty pod piątką oraz piąty ma na X. A nosi on na tych slotach od jedynki do piątki A R K czy M K, zwał jak zwał, pompę, rotację i dwa sloty leczenia. Edytuje on pod F, kill off wyciąga na E, korzysta on aktualnie z rozdziałki Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt oraz używa D P I osiemset przy czułości siedem procent. Używa on też topowego sprzętu, dzięki czemu ma on przewagę nad przeciwnikami, a składa się na to myszka Razer Viper V trzy Pro, na której używa on również gripów, klawiatura Wooting sześćdziesiąt K E, słuchawki Sennheiser H D sześćset, podkładka Artisan Raiden Mid, fotel Herman Miller Embody, monitor Zowie X L dwadzieścia pięć sześćdziesiąt sześć K oraz inne akcesoria takie jak rękaw czy na przykład ogrzewacze do rąk. Lubi on też często zmieniać podkładki oraz myszki, dlatego tutaj nie ma się co tym kierować i też nie mam pewności, czy aktualnie gra na Razerze Viper V trzy Pro, czy na jakichś innych, bo naprawdę u niego jest to bardzo często zmieniane. Jego komputer również jest topowy, a składają się na niego takie podzespoły jak płyta główna Z siedemset dziewięćdziesiąt, procesor Intel i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K S, pamięć RAM dwa razy dwadzieścia cztery giga osiem tysięcy megaherców G-Skill oraz karta graficzna R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt. A zamknięte jest to wszystko w obudowie H T Y sześćdziesiąt w kolorze białym. A jeżeli film wam się spodobał, to możecie napisać w komentarzu, o kim nagrać następny, zostawcie też subika i łapeczkę, no i widzimy się następnym razem.